Na czym polega moja praca? Na wykrawaniu kości z wołowiny. Tym się zajmuję całe życie praktycznie.
Cześć, nazywam się Mateusz Marmola, z wykształcenia jestem informatykiem, a w Zakładach Mięsnych Zakrzewscy kierownikiem rozbioru wołowego. Zapraszam Was na zakład, pokażę, jak łączę swoje wykształcenie z pracą tutaj.
Jest to jedna z najnowocześniejszych linii w Europie. Całe ustawienia, które wykonujemy tutaj, nie są przekazywane z ust do ust, tylko wszystko zmieniamy na komputerze, a cała informacja, co pracownik ma zrobić, pojawia się na wyświetlaczu, który jest zainstalowany na każdym z tych stanowisk. Dokładnie wiemy, ile pracownik kilogramów przetworzył, ile przerobił, jaka jest jego wydajność i to tak samo działa motywująco na pracownika, kiedy on wie, że jest rozliczony dodatkowo z tego, co przerobił, co on wytworzył, a nie tylko jako grupa. Jednak mimo wszystko w całości pracują jako ta grupa, tak?